Siemka, z tej strony Wistuś.
I Adamoosek.
No i mamy gameplay z gry FIFA jedenaście.
Tak, yy, tak, no.
No jest to gra studia oczywiście E A Sports, Electronic Arts w sumie, która wyszła w roku y, dwa tysiące dziesiątym, ale myślę, że jest to najlepsza FIFA.
Tak, bo dwunastka, nie wiem, może jest lepsza graficznie, ale mi się nie podoba pod względem, e, jakoś nie wiem.
Grywalności.
Nie, bo tak...
Fizyka gry jest dość słaba.
Dokładnie.
W każdym razie FIFA jedenaście można kupić za grosze teraz, a y, są dostępne oczywiście tryby single player, multiplayer, tak jak my teraz gramy na przykład. Ja gram Hiszpanią, Adam gra Ko- Holandią.
No, Mistrzostwa Świata.
Czyli, no właśnie. <laughs> I,
E, co tu więcej powiedzieć? No, w multiplayerze da się grać dwoma trybami, e, Zostań Gwiazdą i normalna, klasyczna gierka. Maksymalnie osób chyba może być dziesięć? pięć na pięć na pięć.
yy, a nie pięć na pięć, tak, pięć na pięć.
E, oczywiście chyba maksymalna długość połowy to jest czterdzieści pięć minut. Nie, dwadzieścia.
Nie, dwadzieścia minut, tak.
dwadzieścia. E, co tu dużo?
A my gramy po pięć, tak. O, dzięki za podanie. I najgorzej się gra w deszczu, jak dla nas, tak? Czyli pogodę nie za dobrą wybraliśmy. Znaczy w sumie to losowo wybieraliśmy. I...
Lobek będzie? Aaa!
Ach, dobrze. No i tak, pewnie każdy w życiu grał kiedyś w FIFA, którąkolwiek, więc sterowanie nie jest mu obce. Najlepiej oczywiście grać na padach, tak.
My gramy na padzie. Ja oczywiście gram w pomarańczowych, jak już zauważyliście.
Hmm. Mamy oczywiście pewne, chociaż dość długo już gramy, to jednak tacy dobrzy nie jesteśmy, prawda?
Czekaj, bo się... Ach, nieważne.
Tacy dobrzy nie jesteśmy, ponieważ no, zwalamy akcję.
Gra... Nie, zazwyczaj gramy we dwójkę na parę osób, znaczy no dwa na dwa najczęściej gramy.
Dwóch na dwóch, my, ja z Adamem kontra kto inny. I zwykle wygrywamy chyba, no ale...
Ostatnio coś nam nie idzie.
Tak, w każdym razie nie umiemy strzelać.
Ogólnie to najlepiej się gra dwa na dwa, bo na przykład przed chwilą podałem na wyjście. O.
A zawodnik nie wyszedł, tak?
Tak, jak...
Uff, nie lubię grać w deszczu.
No co to było, ej?
No tak, czasem gra ma błędy, prawda, ale...
Znaczy błędy nie są graficzne czy jakieś tam, tylko po prostu.
Fizyka gry. Sama fizyka, że y, bramkarz podbiega do piłki i zamiast ją wybić, to ją holuje i dopiero wybija.
Tak. Ale siota będzie.
Czy zawodnicy... Piękny gol.
No, zrób jakiś...
I, i oczywiście po każdym golu można cieszynkę zrobić.
Tak, ale w, na Xboxie nie oszukujmy się, jest to lepiej zrobione. Ogólnie na Xboxie jest lepsza fizyka gry.
A y, fajne są triki w tej grze. <laughs> Mój ulubiony element.
Tak.
Tylko że nie zawsze działają.
Oczywiście są różne triki na strzały i w ogóle można strzelać podbiciem, płasko, po ziemi, na przykład coś takiego zrobić.
Lobem. Bramkarz niby się wychyla, nie wiem.
Można wychodzić bramkarzem, tak jak pewnie każdy to wie.
No ale szkoda, że nie można tak jak w FIFA bodajże dwa tysiące drugiej faulować bramkarza, no.
<laughs> Tak, to było najlepsze. No i teraz zagramy taki mm, krótki mecz, może całego nie, ale kawałek zagramy. To tak.
No, pięknie twój to zagrał, nie no. Bezbłędnie. Podkręcona leci. A! Znaczy podkręcona.
Ach, mam Casillasa.
No, a ja mam kogo?
Van der Sara. No to jeszcze nieaktualne składy są, tak?
A no tak. Niestety skończył już karierę.
No. No ale nic.
Zabarwiłem Manchesteru. Nie lubiłem Manchesteru, znaczy nie lubię nadal Manchesteru, tylko lubiłem właśnie jego i Ru-, Van der Sara.
O!
Van der Sara i Rooneya tam lubiłem.
Kurde! Adam trochę lepiej sobie radzi ode mnie. No ale co tam. Może, yy, możecie się śmiać z naszej gry, ale trudno się mówi.
O, nie chciałem tak zagrać.
A ja tak.
Patrz, lobek będzie. A!
Co? Co zrobił mój piłkarz? No i właśnie o takich błędach mówię. Próbuję wybić piłkę, a on się nad nią wrzuca. No takie błędy też się zdarzają w prawdziwym.
Gdzieś tu... Loby mi za bardzo nie wychodzą, ale no, czasami.
No to nie strzeliłeś z loba, nie?
No nie, nie. Naprawdę nie, nienawidzę grać w deszczu.
Aj. Może teraz będziemy trochę mało mówić, ale trzeba się skupić.
Tak, trzeba się skupić.
I teraz czekamy. No i to jest właśnie gra w deszczu, że zawodnicy moja chyba, nie twoje, że zawodnicy się ślizgają po całym boisku.
Nie, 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 to, to nie był błąd, po prostu ja zrobiłem wślizg.
Tak?
No. Chciałem jeszcze... Ale ci wystawił, o człowiek!
Ah.
Ale jak? To było... No, to było dobre.
Teraz trzeba czekać, zobaczymy, co pokaże y, Electronic Arts przy FIFA dwa tysiące trzynaście, tak? trzynaście.
No, a jutro piątek trzynastego, no sorry, ale...
Znaczy w sumie to dzisiaj pewnie, tak? Bo to będzie wrzucone w piątek.
No tak. Pewnie tak.
Ewentualnie w czwartek, zobaczymy. No i to jest nasz krótki gameplay, tak jak już mówiliśmy, nie wiem co mówić, dlatego gadam głupoty. <laughs>
Ale cię wykiwałem. O kurde, myślałem, że zahamujesz. Ty grasz przewidywalnie, podasz na górę.
A nawet ja się nie spodziewałem, że tu podam. O, koniec pierwszej połowy.
Grafika oczywiście y, na najwyższych ustawieniach jest bardzo dobra.
No niestety nie wiem co... Nie wiem ludzie co się dzieje, ale w singlu normalnie gram na najwyższych i mi nie tnie, nie? A w multi...
Ale to Radeony mają problemy lekkie.
Mm, ale nie, nie, to nie o to chodzi. Bo w multi mi normalnie, znaczy w singlu mi normalnie chodzi.
No Jezu.
A po prostu...
A ty grasz na naj-, najniższych, tak?
No nie.
Na najwyższych, ale na najniższej rozdzielczości.
E, tak. Właśnie to jest głupie.
No.
Podwyższę w, w, w ten... Rozdzielczość od razu... Kasia...
Może ktoś wie, jak ten problem rozwiązać?
Tak, dokładnie, nie wiem.
Wiadomo, że można, bo działał on chyba na starszych sterownikach tobie, tak?
Nie, słuchajcie. Nie, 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 to też nie było tak.
A jak to było?
Bo e, kiedyś zainstalowałem siódemkę i normalnie mi chodziło. Tylko że później chyba wirusy miałem, coś takiego. Nic nie pomagało, więc resnąłem system.
Tak, jak nic nie pomaga, to trzeba system. Yy,
Ale no nie no, wiesz, w ogóle chyba mi się wtedy...
Znaczy najszybszy sposób, znaczy najszybszy, najłatwiejszy, o to chodzi.
Nie, po prostu mi się w ogóle chyba komp wtedy nie odpalał, ile się nie mylę.
A tak, pamiętam, co dzwoniłeś. Ale ci siatkę strzeliłem. I ktoś to strzelił?
Tak, bo mój bramkarz się...
Pan Torres! Niemożliwe, pan Torres gola strzelił.
Ale zobacz, mój, co mój bramkarz zrobił. Puszczę powtórkę, bo aż nie mogę w to zobacz, zobacz.
To, to jest dobre. Tu mi ładnie podałeś, dzięki.
Myślałem, że mocniej to poda. A to mój trik.
<laughs> W każdym razie, jak wiecie, o co może być z Adamoska kompem nie tak, czy z samą grą, to powiedzcie.
Oczywiście mam słabego kompa, no ale sorry, na singlu mi działa dobrze.
Wiesz, słabego, czy ja wiem, taki słaby to on nie jest.
Ale dobry też nie.
Większość gier chodzi na najwyższych, tak? Może G T A cztery na przykład na średnich ci chodziło, tak?
Tak. Tak, ale fabuła mnie powala, nie powalała mnie w G T A cztery. Podam tak, ale będzie fajnie. O Boże! Co ten twój, co twój bramkarz robi?
O, co zrobił Casillas?
Jezu! Przedniej piłka.
No i tak, to, to, to jest właśnie fizyka tej gry, że bramkarz nie wychodzi. Podobno w dwunastce jest lepiej, chociaż to jest takie niezauważalne jak dla mnie.
Aktualnie mi się podoba tylko jedna rzecz w dwunastce, że nie jest tak łatwo odebrać piłkę.
Tak, nie trzeba, bo tu się trzyma w sumie jeden przycisk.
Tak, a tam trzeba trochę pomyśleć.
Dwa. I dopiero nacisnąć przycisk, tak, to jest zasadnicze.
Nie, tam się w ogóle nie wciska przycisku.
Trzeba wcisnąć, żeby nogę na przykład wstawił, tak jak teraz, że teraz trzymało.
A, o, o to ci chodzi, rozumiem. No, no, no.
No, ale zobaczymy, co pokaże E A w FIFA dwa tysiące trzynaście. No cóż.
No na pewno na moim gruchocie trochę pociągnie. Znaczy no, pociągnąć na pewno pociągnie. Zobaczymy jakie ten... Jedno jest pewne, Radeony mają duże problemy z grami.
Tak, znaczy, czy ja wiem?
Trzeba...
Zależy które. Bo ty masz...
Z, te star... z tymi starszymi to na pewno. Boże. Podaj, podaj mu.
O Jezu. O Boże, to dlaczego ja nie podałem? Ja nie myślę. Za bardzo się skupiłem na mówieniu.
No i, i to tyle, no meczyk pokazany. Nie wiem, sterowania chyba nie musimy omawiać, no podanie strzału, dośrodkowanie.
Ale będzie luta. O!
Co bramkarz robi? No ej, ja nie, nie, to jest po prostu nie do, nie do w ogóle wyobrażenia sobie. Co ty robisz?
Mnie to zabawia, jak na przykład...
Ej no, pięć jeden.
Mnie, mnie jedno dziwi w tej grze, na przykład jest wolny z e, jednej strony, a z drugiej strony bramka murek, nie? To jest takie trochę dziwne.
Tak, a może mogą być jakieś przerwy w głosie, bo niestety moje łącze internetowe podczas gry w FIFA trochę nie wytrzymuje i na Skype'ie niestety jakieś przerwy są lekkie. Dlaczego nie?
sześć jeden.
Może wyłączmy już to nagranie, co?
Nie, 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 jeszcze chcę się trochę dobić.
Dobrze, my już y, będziemy kończyć, dobrze?
Nie, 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 no co ty? Przecież jeszcze, jeszcze chwilunia.
E, nie dobijaj mnie, proszę cię.
Sam siebie dobijasz, po co tak podałeś?
Po to, że to jest deszcz. Ale nie wiem, naprawdę mi nie idzie, chociaż z reguły myślę, no może nie najlepiej gram, ale dobrze, zbyt aż tak słabo, nie wiem co się dzieje.
Spalony chyba.
Po prostu,
Wiecie co? Muszę wam coś powiedzieć. Graliśmy sobie w multi. No i normalnie gramy, nie? Już po gwizdku sfaulował Mateusz tak dla beki. I sędzia nam dał czerwoną kartkę, chociaż było po gwizdku już, nie? Więc nie wiem.
no to tak powinno być, tak?
Ale słuchaj.
Ale nigdy takich rzeczy nie było.
No właśnie. Gwizdek był i nagle sędzia wyjmuje czerwoną kartkę. Mówię, what the fuck is it?
<clears throat>
Toż...
Ale twoi piłkarze są jacyś szybszy, szybsi. Jakby tak się skończył finał Mistrzostw Świata.
O. Może euro tak będzie?
Tak. Na Euro to będzie Polska i Ukraina w finale.
Ja myślę...
Dobra, no to jak mówiliśmy, nie będziemy już przedłużać, bo w sumie to już wszystko o tej grze powiedzieliśmy.
No co, odbija się piłka, to jest chyba główny opis tej gry, tak? Nie wiem. Nie wiem, co jeszcze można tu więcej powiedzieć.
I teraz zaczniemy częściej nagrywać z takich innych gier niż Minecraft, tak? Bo Minecrafta za dużo czuję, że jest na naszym kanale.
Wiele, wiele za dużo. Aczkolwiek, no, to jest nasza bazowa gra, bo lubimy w nią grać.
No, odcinki może będą dwa razy w tygodniu? Tak sobie myślę. Minecrafta czy nawet raz.
Zależy, jak będzie czas.
No dobra, to już chyba tu gramy ten mecz, tak.
Ale ci rozwaliłem tam. Będzie gol. A, gdzie on wrzucił?
Jakbyś, jakbyś to strzelił, to by trafił. Za-, założę się, że Casillas by tego nie obronił. Ja nie wiem, co się dzieje.
Wiem, że może cię puszczam, może w ogóle ten, ale no nie gram na sto procent. Czy mogę tak wymawiać się niby, ale co tam.
No właśnie, nie, nie wymiguj się tak tutaj.
W każdym razie nieraz z tobą wygrywałem i to musi...
Jaki spalony! Człowieku, prędzej ja stąd... Bo... Kocham!
To są właśnie, to są Adama strzały.
Ja to kocham, po prostu walę takie tuby z połowy na... Raz mi się tak zdarzyło, że walnąłem tubę z połowy boiska praktycznie. Jakiś rzut wolny. I trafiłem w poprzeczkę, nie? Więc trochę załamka leci. Ale no...
A oczywiście są tu wspaniałe komentarze pana Dariusza Szpakowskiego i Włodzimierza Szaranowicza.
<laughs> Najlepsze jest to jest jak wybijam spod własnej bramki i stąd, stąd padają bramki, nie? No.
No i dobra, no to będziemy kończyć. No, to na razie.
Arka.